Dzień dobry. Co z naszych dywagacji powychodziło tutaj? O, co? A, historyja cia, Ctrl T, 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 no, coś tutaj weszło. O, z tego. No niewiele ponad trzydzieści pipsów. Ale, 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 ale. No, a tutaj to jeszcze dwa razy tyle, no to ale to i tak, jak ktoś wraca teraz. A i tutaj można zobaczyć, jak się tutaj sprawa miała, czyli o ile wy-, wyszło poniżej, no to tam do, do trzydziestu pipsów miałem, miałem luz, więc, więc tutaj się nawet nic nie wydarzyło takiego ciężkiego. Natomiast to, co, to, co już wcześniej powiedziałem, yy, czyli różnica między trzydziestką a piętnastką, prawda, jaka jest tutaj. To z, z poprzedniego filmu, że tak powiem, można było dość ciekawie, yy, czyli to potwierdzenie yy, śmiesznej bombki z krzyżykiem, prawda? I do, dolna, dolna pozycja D T O S C, także tutaj spokojnie można było coś zrobić. Długo to się gdzieś tam tliło w tym wszystkim. Piąt, pięć, pięć, tak, tutaj to wszystko to gdzieś tam się ten marazm taki na tym rynku stworzył, no ale no cóż, warto było, nawet przez te yy, no, nawet czterdzieści, czterdzieści pipsów, fajnie jest, a zrobili dwa razy tyle, prawda? Czyli widać, że ten potencjał tego ruchu tutaj wyciągnięta, wy, wykupienie dość duże u góry i dolna pozycja trzydzieści, przepraszam, piętnastki wraz z dolną pozycją D T O S C daje, pomimo tego, że są duże jeszcze ewentualne wahania, gdzieś tam jakaś korekta, może dać fajny profil, B, profit, no przy większych pieniądzach, tak? Ale to jest zabawa, to jest tylko zabawa, więc oczywiście na rynku realnym to tutaj nic innego się nie zmieniło, więc cały czas jest tutaj cały czas jest tutaj ten, ten taki, taki prąd. O, tak, tak, to jest naturalne. Naturalne konto, o, w ten sposób. No okej.
No, także na razie, na razie tyle z tego. No i okej, pozdrawiam serdecznie.